Zamek w Gołuchowie. W rolach głównych Kamila Wesołowska, Zamek w Gołuchowie i Jesień. Reżyseria Kamila Wesołowska. Scenariusz Kamila Wesołowska. Zamek w Gołuchowie powstał w połowie XVI wieku, początkowo jako zamek obronny. Na początku XVII wieku został przebudowany. Potem kolejna duża przebudowa była w drugiej połowie XIX wieku, przeprowadzona przez Izabelę z Czartoryskich Działyńską. Zamek jest otoczony parkiem, arboretum, który ma prawie 160 hektarów powierzchni. Arboretum ma wiele rzadkich okazów drzew i powstało dzięki dendrologicznej pasji Działyńskich. Najokazalsze drzewo to rodzimy dąb szypułkowy. Ma na imię Jan, ma 5,5 metra obwodu i wysokość około 25 metrów. Wracając do zamku, w środku Izabela umieściła swoją kolekcję dzieł sztuki i przeznaczyła go na ogólnodostępne muzeum. W tym czasie sama mieszkała w oficynie w budynku dawnej gorzelni. Po wojnie od 1951 roku zamek należy do Muzeum Narodowego w Poznaniu aż do tej pory. Jak widać, na dziedzińcu pusto. Jest tak ze względu na epidemię COVID-u. W tej chwili ta czarna postać, która wyszła po lewej stronie, to ochroniarz. On wyszedł z miejsca, gdzie zaczyna się zwiedzanie, z głównej bramy wejściowej na dziedziniec zamku. Zwiedzanie w tej chwili odbywa się w warunkach bardzo komfortowych. Można zwiedzać jednocześnie w 4 osoby, to znaczy grupa może mieć maksymalnie 4 osoby plus przewodnik. My zwiedzaliśmy w dwóch grupach czteroosobowych, z tym, że rozplanowane było to w ten sposób, że jedna grupa szła jedną trasą, druga grupa szła inną trasą, tak żebyśmy się nie spotykali. Czyli był zachowany wymóg czteroosobowych grup maksymalnie.
Do zwiedzania zachęcam najbardziej jesienią, dlatego że jak widać pięknie przebarwiają się liście drzew i najlepiej zarezerwować sobie troszkę więcej czasu, dlatego że parkiem idąc można dojść do zagrody z żubrami, danielami, dzikami, konikami polskimi i jest to dosyć oddalone, dlatego trzeba przygotować się na dłuższy spacer. Park, jak widać, jest bardzo ładnie utrzymany. Dodatkową atrakcją jest rzeczka przepływająca przez park i jeziorko. Żeby dojść do zagrody z żubrami, trzeba przejść na drugą stronę rzeczki, idąc od zamku i cały czas prosto. A to jest budynek oficyny, były budynek gorzelni, w którym, jak mówiłem, mieszkała Izabela Czartoryska. Przepraszam, Izabela Działyńska z Czartoryskich. Po prawej stronie przez chwilkę widać było fragment budynku, gdzie nawet w tej chwili w czasie pandemii funkcjonuje kawiarenka. A te zabudowania z wysokim kominem po prawej stronie to zabudowania Muzeum Leśnictwa. Zaraz do tego dojdę. Tutaj widać główny budynek zamku, więc można się zorientować, jaka jest odległość między głównym budynkiem zamku a oficyną. Tutaj po lewej stronie ulica, którą się podjeżdża do zwiedzania zamku i przy tej ulicy trzeba szukać parkingu. Znaczy miejsca do zaparkowania, bo jako takiego parkingu właściwie nie ma.
Na wprost na horyzoncie te drzewa, tam gdzie kończy się park, to jest las, w którym znajdują się zagrody żubrów właśnie i dzików, i danieli, i koników polskich. A teraz widać zabudowania, gdzie jest Muzeum Leśnictwa i Muzeum Pojazdów związanych z lasem. A w centrum w tym momencie ten mały budynek to kaplica, gdzie leżą szczątki Izabeli Czartoryskiej.